Witam moi kochani, w dzisiejszym odcinku Gotuj z Joanką przygotujemy hot dogowe muffiny, idealne jako przekąska, przystawka na imprezę ze znajomymi. Zapraszam serdecznie do oglądania. Do naczynia miksującego wlewamy wodę, dodajemy drożdże, cukier, mąkę, olej i sól. Wyrabiamy ciasto przez dwie minuty. W tym czasie dużą miskę należy natłuścić olejem za pomocą pędzelka. Ciasto przekładamy do przygotowanej miski i formujemy kulę. Przykrywamy folią spożywczą lub ściereczką, odstawiamy na godzinkę. W tym czasie, kiedy ciasto nam wyrasta, bierzemy się za przygotowanie muffinów. Do naczynia miksującego wkładamy ogórki i rozdrabniamy piętnaście sekund, obrót numer cztery. Przekładamy do innego naczynia. Następnie wkładamy ser, rozdrabniamy trzy sekundy, obrót numer sześć, również przekładamy. Do naczynia miksującego wlewamy ketchup, dodajemy koncentrat pomidorowy, musztardę, mąkę, wodę i sól. Całość mieszamy dziesięć sekund, obrót numer trzy. Składniki zgarniamy kopystką ze ścianek na dno naczynia miksującego, dodajemy parówki i całość gotujemy trzy minuty w stu stopniach. W tym czasie formę do muffinek natłuścić olejem za pomocą pędzelka. Następnie wyrośnięte ciasto przekładamy na oprószony mąką blat. Całość dzielimy na dwanaście równych części. Każdą z części rozwałkujemy na kształt koła, tak około dziesięć centymetrów. Krążki ciasta układamy w przygotowanej formie, tworząc takie miseczki. Nasze parówki z sosem są już gotowe, także cały farsz przekładamy do naszych miseczek, równomiernie je wypełniamy. Następnie posypujemy rozdrobnionym serem. Piekarnik rozgrzewamy do temperatury dwustu stopni, muffinki pieczemy dwadzieścia minut lub do momentu, aż nabiorą złoto-brązowego koloru. Pozostawiamy w formie na dziesięć minut do ostudzenia, następnie wyciągamy i podajemy na ciepło z dodatkiem rozdrobnionych ogórków konserwowych. Nasze hot dogowe muffinki wyglądają naprawdę rewelacyjnie i jeszcze lepiej smakują, także polecam Wam je z całego serca. Dziękuję ślicznie za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki Gotuj z Joanką. Buziaki!